Dzień dobry, witam Was serdecznie na kanale PodanoJasiowi, z tej strony Yahoo. Znajduję się dzisiaj w Kostrzynie Wielkopolskim. Pisaliście ostatnio w komentarzach, znaczy wyczytałem w komentarzach, czekajcie, bo chyba kamera jest. Zmierzam na ulicę doktora Szymańskiego osiemnaście w Kostrzynie, do lokalu, który ma opinię cztery osiem na czterysta sześćdziesiąt dziewięć opinii, mianowicie Buła i Gaduła w Kostrzynie. Słuchajcie, ogromną prośbę mam do Was. Tutaj na dole, tam gdzie jest komentarze, jak przesuniecie sobie, a to tylko z tego co się orientuję, z funkcji poziomu na telefonie, możecie tam dać podbicie, bo okazuje się, że to jest podobno bardzo ważne, podbijanie filmów. Także jeżeli możecie, to podbijcie. Dziękuję Wam bardzo za to. Zakładam kaptur, bo czapki nie wziąłem z auta. A zimno po łbie. Niby najlepszy kebab w mieście. No, opinie mają dobre. Lokal w takim podwórzu się znajduje. Zamówione trzy rodzaje mięsa. Kurczak, karkówka i wołowina. Mam całe zamówienie. Tak to się prezentuje. Idziemy do auta, bo tam akurat, wiecie, wejście, cały czas ruch jakiś. Akurat dostawa przyjechała noszą. Przedostaniemy się gdzieś na spokojnie. Znajdę jakieś fajne miejsce i sobie to wszystko zjemy. Mm. Pachnie. Zaczniemy sobie od czegoś, co chcę jak najszybciej przetestować, ponieważ jest to zestaw kebab, który mam tutaj oto przed sobą. Od razu Wam go pokazuję, jak on się prezentuje. Zobaczcie. Mamy mięso, mamy fryty, mamy taki zestaw surówek z serem, z cebulą, fryta. Mm. O, tu mam sos słodki chili. Mm. Ale taki mocno chili jest. I tutaj mam najprawdopodobniej karkówkę. To jest karkuwa. Duże kawały mięsa. Bardzo czuć ten tłuszczyk. No, przypuszczam, że sos, sos czosnkowy w tym wypadku zrobiłby tutaj najlepszą robotę. Fajne fryty. Nie wiem, czy to jest też zasługa tego papierowego opakowania, że one nie sparowały. Mały kawałek tutaj jechałem. Znaczy nie jest, no, no chwilę, no tam ile jest, trzy cztery minuty. A to nadal jest chrupiące. Dużo tłuszczu jest w tej karkówce. To trzeba lubić. Świeży zestaw surówek. Bardzo smaczny. Ogólnie oceniam na plus. Ale mocno tłuste mięso. Uuu, sorry, ale muszę założyć kaptur, bo wieje. Weźmiemy sobie na drugą pozycję. Będzie to zapiekana, bo też chcę zacząć od tych takich, wiecie, które się... O ja!
No i co, można? Można dać zapiekanę, która wypełnia całe opakowanie. Cała zapiekana w całym opakowaniu. Ona praktycznie nie rusza się, ona jest zaklinowana. Tak, ona jest zaklinowana w tym opakowaniu. O jacie, ale jest kawoluja. No to jest duże. Jedziemy z naszą zapiekaną. Zwykła zapiekana, no i tutaj w tym wypadku ketchup. Mmm, chrupiąca. Bardzo pokaźna ilość sera. Mocno maślany jest ten, te pieczary. Już tutaj czuję, że dużo masła czuć. Bardzo dobra zapiekanka. Ta zapiekana kosztowała dwadzieścia złotych. Smakowała mi zapiekanka, bo naprawdę był bardzo fajny smak tej zapiekany w Lucji w Warszawie. Ale tam dostaliśmy takie, wiecie, taką cieniuteczką bułeczkę za piętnaście złociszy. A tutaj, no sorry, to jest chyba dobre pięćdziesiąt centymetrów zapiekany. Na pewno tutaj jeszcze sosy by dorobiły jeszcze większą robotę. Ale jestem zadowolony, bo pierwszy raz dostałem zapiekanę, która jest w całości, w całości wypełnia to nasze opakowanie. To rzadkość, rzadkość, naprawdę rzadkość w tych czasach. Przechodzimy do auta chyba, bo wiecie co? Zaraz mi łeb odmarznie. No dobra, przesiedliśmy się do samochodu, sorry, ale naprawdę wiecie jak ogoliłem się łeb na łyso i normalnie mm, mam wrażenie, że mi zaraz odpadnie. A nie wiem, gdzie mam czapkę, gdzieś tam z tyłu, a mam tą czapkę akurat, wiecie co? Kiedyś tam od Remika dostaliśmy jakieś od dzika, jakieś tam za to, że wpłacili na jakąś, na, że, że tam wpłacili kasę na, na schronisko, e, przysłali jakieś tam parę rzeczy i między innymi dostałem taką czapkę od dzika szarą, ale mam jeden problem z tą czapką. Mam za wielki łeb i mnie ciśnie w głowę i mnie boli i muszę inną sobie ogarnąć. Ale wracamy do tematu odcinka. Przed nami druga wersja, jest to pita. I tutaj mam już sos, inne mięso. O, o, ale to wygląda. Zobaczcie. Tak to się prezentuje. Ładnie zawinięte, bardzo zgrabnie. Tutaj mamy już drugie mięso i tutaj jest już wołowina. I tutaj wybrałem sos koperkowy w tym wypadku. Nie ma co przedłużać, jedziemy z tym tematem. Chyba dostałem ostry sos jeszcze do tego. Przepraszam. Tu mamy rolo, tu jest kurczak i tutaj mamy sosy czosnek ostry, bo zamawiałem tak jak względem menu. No i ostry wam powiem, jest ostry. Mega dobrze ugrillowana pita. Jest po całości tak idealnie dookoła. Chyba pierwszy raz w życiu widzę tak ładnie ugrillowaną pitę, która jest w postaci takiego ładnego rulonika i ona jest dosłownie z każdej strony muśnięta tym pieczeniem. Ostry sos, naprawdę ostry. Fajny stosunek warzyw do mięsa. I wam powiem, że to po prostu jest smaczne. Bardzo dobry kurczak, ale ostry. Mm, aż mi z nosa cieknie. Kolejny dobry kebab. I to naprawdę dużo bardziej mi smakuje od karkówy. Dobrze przyprawiony. No i to, to jest naprawdę bardzo dobry kebab. Słuchajcie, ogólnie W lokalu, tu Wam teraz rzucę przebity, mają bardzo duże menu, wręcz bym powiedział ogromne, bo są kebaby, zestawy z frytkami, dania z batatami, mają jeszcze swoje kompozycje. Jest taka jedna bardzo, o kurde, siedemdziesiąt dwa złote. Kostrzyński kafar buła, czterysta pięćdziesiąt gram mięsa, pół bułki, warzywa. No to chyba to już jakiś challenge jest, bo to jest naprawdę ogromna porcja. Mamy jeszcze jakąś berlińską bułę, kebab lodowy, ser biały, pomidor, ogórek, cebula, mięta, sos z granatu. Ale no tutaj w tej już widzę, że brakuje tam, przynajmniej w opisie, takich pieczonych, grillowanych warzyw. Czyli takim w stylu berlińskiego kebaba. Są jeszcze burgery, te zapiekanki, które już próbowaliśmy. No i od niedawna mają jeszcze w menu pizzę. Dostępna od środy do niedzieli, których dzisiaj akurat nie testujemy. No i mam dla Was jeszcze ostatnią pozycję. I znajduje się ona tutaj. Jest to buła. Tutaj już mam sos, jak dobrze pamiętam, tu koperkowy. I tutaj powinna być już wołowina w tej ostatniej wersji odsłony naszego kebaba z buła i gaduła. Duża, gruba buła. Ugrillowana, nie jest może jakoś mocno ściśnięta. Co wiecie, że ja lubię takie mocno splackowane, ściśnięte, takie, takie wiecie, zduszone. Mięsko, dużo cebuli czerwonej, ogórek zielony, pomidor na samym wierzchu. No co, no, warzywa świeże. Zobaczmy sobie ten sos i to mięsko nasze. Ole się rozpada. Mm. Tu dostałem takie akurat bardzo ładnie przypieczone. Nie nazwę tego spalonym, ale tu jest dużo smaku. Takie mięsko zwarte, ale za tym bardzo kruche. Łatwo się gryzie. Bardzo robi mi robotę ten sos koperkowy w tym wydaniu, jaki bardzo delikatny jest. Słuchajcie, gdyby się pozbyć akurat tej tutaj ilości cebuli na górze, tego ogórka, który mnie irytuje, ja chyba to zrobię. No i od razu lepiej. Mam samą bułę z mięsem, z sałatą i tutaj gdzieś tam na dole są jeszcze warzywa. No. Mm. Od razu lepiej. Powiem Wam, że napis na banerze nie kłamał jak na razie. Prawdopodobnie to jest jeden z najlepszych kebabów. Jest to jeden na razie, który testowałem w Kostrzynie, ale śmiało mogę powiedzieć, że to jest lokal, który bardzo warto odwiedzić. Wołowina chyba wychodzi u mnie na pierwsze miejsce. Zobaczmy sobie tę bułę. Bułka jest z czarnuszką i z sezamem. Bułka jest nadzwyczajna. Nic nie, nie ma in-, innego. Akurat ja osobiście naprawdę tutaj utwierdzam się kolejny raz, że wolałbym, żeby ta właśnie buła, która jest taką, takim typową bułką do kebabów, która w większości lokali wykorzystuje, gdyby ona była jeszcze mocniej ściśnięta. Tak mi troszkę brakuje, żeby to był taki, wiecie, normalnie placuszek, taki kurczę naleśnik. Wołowina robi tutaj na mnie największe wrażenie, największe, najbardziej pozytywne odczucia mam tutaj. Sos koperkowy jest mega przyjemny, idealny do tego. Słuchajcie, zrobimy tak, trochę Wam zasłonię to słońce. Ile ja zapłaciłem za tą dzisiejszą wizytę tutaj w tym lokalu? Tortilla pita, w tym wypadku ja miałem pitę, kosztowała dwadzieścia sześć złotych. Bardzo zgrabna pozycja z kurczakiem, bardzo smaczna, dobre sosy, chociaż ostry był bardzo ostry. dwadzieścia sześć złotych, naprawdę spoko.
Duża, bułka duża, o, bułkę dużą dostałem. Kosztowała trzydzieści jeden złotych z tym mięsem wołowym. Bomba, klasa mięso, klasa sos koperkowy, kebab zestaw mały. Kosztował trzydzieści pięć złotych. Tam była już karkuwa. I ta karkuwa, no w moim mniemaniu odstaje od pozostałych. Jest mocno tłusta, czuć ten tłuszcz. Nie każdemu to będzie pasować do zjedzenia. Jeżeli bym to miał wracać, to na pewno nie na karkówkę, tylko na te dwa mięska pozostałe, bo były naprawdę bardzo dobre. Zapiekanka, no dwadzieścia złotych za taką penerę, no normalnie taka penera, całe opakowanie wypchane zapiekaną. Opakowanie na wynos zostało doliczone cztery złote. W sumie zapłaciłem za całą tą przygodę sto szesnaście złotych. Oni mają naprawdę bardzo dobre ceny i uważam, że dość tanio jak na to, co oferują. Dobre miejsce w Kostrzynie Wielkopolskim. Jak ktoś jest z okolic i tutaj ma blisko, to polecam, można wpadać, bo naprawdę smaczno. I dziękuję za tą polecajkę, bo to dzięki Wam byłem w tym lokalu. To właśnie jest polecajka z komentarzy. Dlatego podsyłajcie w komentarzach, co byście chcieli, żebym dla Was kolejnego przetestował, ocenił, zjadł, skrytykował. Podbijajcie film, pamiętajcie, bo trzeba podbijać. Podobno bardzo ważne to jest. Będę Wam bardzo wdzięczny za to wszystko. Oprócz tego łapa w górę, subskrypcja i pamiętajcie, za niedługo wyjeżdżam na jarmarki, także szykujcie się, bo w piątek już nagrywam z Remikiem pierwszy jarmark w Poznaniu i od tego zaczniemy serię jarmarkową, która właśnie za chwilę wlatuje na kanał. Także szykujcie się, bo będzie naprawdę dużo materiałów z jarmarków. Trzymajcie się ciepło, życzę Wam miłego popołudnia. To byłem ja, czyli Yahoo. Do zobaczenia. Hej!